Molka, zatem tak, potrzebujemy, bo tutaj musimy się podzielić na zadania. Ewroon poleci po redstone'a, ja polecę zrobić TNT i od ciebie potrzebujemy jednej rzeczy, musimy to zrobić szybką akcję, bo Jasio może się zaraz zalogować. Potrzebujemy, żebyś bił do Jasia.
Patrz, w domu, nie?
O, tutaj wchodzisz do niego, tam na dół, wchodzisz i musisz mu tam wyrównać teren, ponieważ on tam ma jeszcze niewyrównane, on ma tam specjalne wejście dla siebie. Musisz tam wejść i po prostu z shifta wychodzisz i wtedy wyrównujemy, podłączamy redstone pod to.
On ma ukryte wejście w wagoniku jakby, czaisz?
Kumam. O kurwa!
Dzięki, Molka.
Dzięki, to tyle.
Zobaczymy Roblokiem, kto to zrobił.
To Jasio, to Jasio.
Ty Jasiu zrobił.
Nic bądź z niego okropny.
Ja nie wiem, tego Jasia to tak na 24 trzeba by zbanować.
Ja bym do więzienia go wrzucił po prostu.
Właśnie, jail.
Molka, nie banuj, proszę.
Nie no, Molka.
Chyba was pojebało.
Ej, Mandzio, wiesz co?
Słucham.
Poszło lepiej niż myślałem. A wiesz, co jeszcze dodaje nam wiarygodności?
Tak, tak.
Że już każdy ostatnio był w tym wagoniku. Jakby oni wiedzą, czego się spodziewać. To nie jest tak, że o, jakiś wagonik, nie wiadomo, co się dzieje.
Tak, tak, tak. Każdy już wcześniej to widział, co nie?
Tylko każdy wie, ukryty pokój. No, <laughs> dlatego właśnie to nam dodaje wiarygodności.
Dobra. Ewroon. Ale to nie można poprzestać na jednym pranku. Nie można poprzestać na jednej ofierze. Kurde, Junior siedzi z burakiem. Ty, Molka, a jak ty w ogóle spadłeś, a nie spadłeś do endu? Jakim cudem ci tam przetrwały? Czekaj, jak ty się uratowałeś?
Ewroon Vivo Destroyed, okej.
<laughs> Nie, Molka, to nie było pytanie!
Zaraz.
To było jedno pytanie. Może...
Ban?
Słucham?
Nie, proszę, nie, ja też nie, ja nie chcę.
24? Molka, jesteś...
24! Nie, za co?
24! Za co?
Gdzie jest w regulaminie obiektu?
Niewinny jestem!
Gdzie jest w regulaminie obiektu zakaz prankowania admina?
Dokładnie.
Nie ma.
Który podpunkt znalazłem? Poza tym powiedzieliśmy, że jesteś jako gracz i sam się zgodziłeś jako gracz nabrać Jasia. To ty chciałeś go Molka, to ty chciałeś nabrać Jasia.
Banuj siebie, Molka!
Siebie zbanuj, Molka.
To nara.
Ewroon, nie może tak być.
A my mamy bana?
Czekaj, może już... Czekaj.
Dobra, to jest ten moment, gdzie wchodzimy w organizację Ewroon i piszemy: Witam.
Organizacja. Napisz drama post, a ja robię +1.
Dzisiaj o godzinie 18:22 zostałem wraz z moim przyjacielem Ewronem zbanowany Z B A N O W A N na 24 godziny przez to, że jeden z członków technicznej administracji jako gracz został nabrany na niewinny dowcip.
21, 21.
Oczekuję szybkiej reakcji oraz wesołego powrotu na serwer bez bana. Pozdrawiam.
I patrz teraz, co robię. +1.
+1. No i napisz jeszcze: zgadzam się.
Zgadzam się. Daj +1.
<laughs> Nie mam +1, bo nie mam disco, nie zapłaciłem za Discorda.
Czekaj, czekaj. Ogarnę, ogarnę, patrz. Dodaj.
I wycofaj.
I wycofam. Tak, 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 dobrze.
Widzisz, widzisz. Wielkie mózgi, myślą podobnie. <laughs> Przepraszam. Po prostu jest...
Co to jest tak? Jaki to jest statement? To jest jakbyś poszedł do sądu i powiedział, że chcesz się odwołać od kary więzienia, a sędzia ci mówi XD.
<laughs> O! SKKF +1.
Aha.
Aha. Aha. Aha. Proszę nam wskazać punkt regulaminu, który złamaliśmy.
Dokładnie. Na Mandzio dalej mamy bana.
Dalej mam bana już od 3 minut. Molka, ja rozumiem, ale jako gracz zostałeś sprankowany. I to tak easy. I to tak easy zostałeś sprankowany. Kto dał łapkę w górę, że +1 dla bana? Lokaj! A ja myślałem, że dobre stosunki mieliśmy z Lokajem.
Aha. Powiem tak, Mandzio. Skarbówka zapamięta.
Myślę, że w niektórych czasach trzeba niektóre działania profilaktycznie podejmować. <laughs> Dlatego korzystałeś z płatnego enchantu za darmo, pomimo znajomości zasad. Wnioskuję o bana na miesiąc za ten czyn. Ewroon, nie wiem, czy sprawdzałeś, ale nadal jesteśmy zbanowani.
A to my będziemy mieli bana? Ja myślałem, że dzisiaj streamka zrobię.
<laughs> Ja też myślałem, że dzisiaj streamka zrobię. Jeszcze się ucieszyłem, że hej, może jeszcze razem nam się uda postreamować, bo jesteśmy w tych samych godzinach wyjątkowo.
No to co? Dzięki. <laughs>
Czekaj, witam, jako administracja chciałbym zgłosić, że moje konto, z którego pełnię funkcję admina, zostało zbanowane. Czekaj, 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 może teraz jest odbanowane. Wiem, Ewroon.
No. A ty nie możesz tak...
Musimy użyć argumentu, który zrozumie Kubiks i nas odbanuje. Za nie...
Okej.
W obliczu Słucha? <laughs> SKKF napisał.
<laughs> Powiem tak. Żałosne. No a powiedz, powiedz. Nie, nie, powiedz, powiedz, powiedz.
Ja chciałem powiedzieć... Słuchaj, Ewroon.
Mhm.
Musimy tutaj użyć argumentu, że ban dla nas równa się 7000 niezadowolonych widzów na Twitchu i 3000 niezadowolonych widzów na Facebooku, którzy nie mogą obejrzeć swojego kontentu.
Fakt. Fakty.
Ale to ty musisz dać kolejny argument. Chciałem przeczytać tutaj też post SKKF-a. Mandzio, ja wiem, że niektórzy gracze chcą jak najszybciej się wzbogacić, ale w obliczu pandemii myślę, że każdy powinien nie dość, że podejmować odpowiedzialność za swoje czyny, do tego pamiętać o tym, że twoja stara to kopara, <laughs> twój stary ją odpala. Administrator! 28 lat, czat! 28! 29 w tym roku. Dobrze mówię, czy on młodszy jest, czy starszy? Ewroon.
Czekaj, czekaj.
Ewroon pisze. Powód nie ustawiona powodu. Jeszcze... I tak uważam, że było warto. Jesteśmy... Witam, Torek. I sobie poszedł! Ogarniał sobie ziomka, wszedł na kanał i poszedł sobie od razu. Na TeamSpeaka pewnie poszedł. Żeby nie gadać, tylko tutaj.
Halo?
Witam, Torek.
Cześć Mandzio, cześć Ewronik.
Siema.
Stała nam się niesamowita krzywda.
No właśnie czat mi zaczął pisać, aż chciałem usłyszeć z pierwszej ręki, co się stało.
Czy sobie wyobrażasz, że prankujesz admina, on ci daje za to bana? Przecież to...
Tak, wyobrażam sobie, szczerze? Wyobrażam.
Dokładnie to się stało i to nie ja byłem adminem sprankowanym.
Kogo sprankowaliście?
Molkę.